Godzina siedemnasta, Maciej Orłoś, witam. Szkołę podstawową numer osiem w Słupsku opanowała plaga matematyki. Uczniowie tej szkoły nie chcą uczyć się innych przedmiotów. Pragną tylko poszerzać swoją wiedzę z matematyki. Dyrektor ma problem z opanowaniem oszalałej młodzieży na punkcie matematyki. Na miejscu jest nasza reporterka, Genowefa Cyferka. Genowefo, oddaję Ci głos.
Jesteśmy w szkole podstawowej numer osiem, w której młodzież oszalała na punkcie matematyki. Porozmawiajmy z tą oszalałą młodzieżą.
Język polski, będziemy prowadzić lekcję.
Dzień dobry, jak masz na imię?
Sebastian.
Co sądzisz o matematyce?
Matematyka ma swoje plusy i minusy. Jak szedłem do szkoły, była już tu straż matematyczna.
Aha. Dziewczynko, lubisz matematykę?
Uwielbiam matematykę, to najlepszy przedmiot. Te cyferki, wszędzie widzę cyferki. W sklepie, w lodówce, w piekarniku, to jest cudowne!
Dzisiaj wstałem prawą nogą, myślałem, że to będzie mój ostatni dzień w życiu, lecz to się zmieniło idąc do szkoły. Miałem pierwszą lekcję matematyki i było super, bo widziałem same cyferki na tablicy i było super.
Jest bardzo fajna. Dzisiaj rano wstałem i ja nie wiem, co się stało. Poczułem się taki rześki, orzeźwiony i chciałem liczyć, liczyć. Ja nie wiem, co się dzieje.
Szkoda, że i mnie tam nie ma. Mam nadzieję, że owa plaga ogarnie cały świat. A teraz pogoda.